Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał na moim kanale. Dzisiaj na tapet bierzemy sobie pozycję tak naprawdę dwie. Dwie historie jednego komiksu. Kilka dni lata oraz Wysepka Szczęścia. Komiks został wydany przez wydawnictwo Kurc, co możemy zobaczyć oczywiście na okładce. Natomiast jeżeli chodzi o samego autora, idealne będzie nam przedstawienie tutaj właśnie sylwetki tego artysty, czyli Christophe Chaboute. Mam nadzieję, że dobrze wymieniłem tą nazwę, jeżeli nie, to bardzo Was przepraszam. Żeby było Wam łatwiej, myślę, że tutaj bym chciał jakoś złapać właśnie światło i najlepiej, gdybyście sobie zastopowali i mogli przeczytać oraz poznać tego artystę. Sam komiks został wydrukowany, jeśli chodzi o drukarnię i druki oprawa, oczywiście jest to skleniarz, natomiast komiks jest miękka okładka ze skrzydełkami, cena pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt i ma sto sześćdziesiąt stron. Także całkiem pokaźne czytadło, przyjemnie się trzyma w ręce, naprawdę wygląda spoko. Komiks jest nowością, która całkiem niedawno pojawiła się właśnie, jeżeli chodzi o wydawnictwo Kurc i oczywiście można ją było nabyć, tak jak ja to zrobiłem, na Komiksowej Warszawie. Sam komiks, jak wspomniałem, posiada w sobie dwie piękne historie. W czerni i bieli, niekiedy dość oszczędnie prowadzone historie, jeżeli mowa o tekście, ale tak jak w opisie tutaj to zostało zawarte, bardzo, bardzo dobrze, że tak się stało. Myślę, że każdy, kto przeczyta, to zrozumie. Także tutaj się właśnie prezentuje nam ten opis, zarówno Kilka dni lata, jak i Wysepka Szczęścia. O czym są te historie? Jeżeli chodzi o Kilka dni lata, jest to komiks opowiadający o młodym chłopaku. O młodym chłopaku, zresztą Spider-Man, prawda? Nie czytam Marvela. Szkoda, że nie Batman albo coś z D C, ale nie wybrzydzajmy. Oczywiście opowiada właśnie o tym młodym chłopcu, który trafia do pewnego domu, do pewnego domu starców, zawiezionego przez mamę. I historia jest bardzo subtelna. Czyta się ją przyjemnie, a jednocześnie poznając bohatera oraz jego relacje właśnie nie z kobietą, nie z tą starszą kobietą, a bardziej z mężczyzną, pokazuje coś na zasadzie więzi, bym powiedział raczej chyba wnuka i dziadka. Tutaj oczywiście nie mamy tego wszystkiego jednoznacznie przedstawione, o co w tym chodzi, ale relacja, jaka ma miejsce między tymi dwiema postaciami, naprawdę jest bardzo taka, bym powiedział, Intymna w tym pozytywnym sensie znaczeniu, czyli że to wszystko, co się dzieje, to wszystko, co zostaje przedstawione, w jaki sposób oni spędzają czas poznając się i przekonując coraz bardziej do siebie, jest bardzo przyjemne w odbiorze. Nie trwa to oczywiście zbyt długo, gdyż nieubłaganie czas płynie, no i nasz mały chłopiec jest zmuszony, aby po prostu wrócić z mamą do domu. Opuszcza dwoje starszych ludzi i tak naprawdę to, co nam pozostaje na samym końcu, to jest właśnie nigdy nie zapomnę. Ale czego? Ja myślę, że tu autorowi chodziło o tym właśnie przeżyciu, o tym spotkaniu z tym małym chłopcem, choć na początku starzec był dość, bym powiedział, taki mm, cichy, niedostępny, to jednak ta więź, o której wspomniałem, która nawiązała się między nimi, była naprawdę wyjątkowa i właśnie nigdy jej nie zapomnę. Jeżeli chodzi o drugą pozycję, Wysepka Szczęścia, no tutaj już mamy do czynienia ze znacznie dłuższą historią, historią pewnej rodziny. Rodziny, która tak naprawdę nie jest wcale szczęśliwa. Młody chłopiec, nastolatek oraz dwójka rodziców. Ojciec, który ciężko pracuje i widać, że kocha swoje dziecko, oraz matka. Matka, która dla mnie, nie będę użył określenia, kim ona jest, bo mogło to by być niestosowne, ale mam wrażenie, że kobieta, która siedzi w domu, nie zajmuje się niczym poza obowiązkami tymi właśnie domowymi, cały czas ma jakieś wymagania, cały czas coś jej nie pasuje. Nieważne, że jej mąż ciężko pracuje, że kocha syna, pewnie kocha też i żonę, jej cały czas coś nie gra, cały czas jest z czegoś niezadowolona. Powiem szczerze, że w pewnych momentach nawet staje się to do pewnego stopnia uciążliwe, albo bardziej bym powiedział przykre, że zamiast spróbować jakoś podejść do tego inaczej, próbować tą rodzinę jakoś dalej, że tak powiem, pielęgnować tą tradycję życia w rodzinie, wcale tutaj tego nie ma. Chłopiec widać, że jest załamany, że nie może się w tym wszystkim odnaleźć. Najgorszym momentem tego wszystkiego jest, kiedy w szkole zostaje mu zlecone, zlecone takie zadanie wszystkim dzieciom, aby opisali, jak spędzili niedzielę. No i jak on spędził niedzielę? Ja wam tego nie powiem. Oczywiście tutaj jest to przedstawione i jest to bardzo smutna niedziela. Dlatego zostaje zmuszony kłamać, gdyż wstydzi się tego, aby powiedzieć tak naprawdę, jak ta niedziela jego minęła. Wszystko wydawałoby się, że będzie tutaj po prostu smutne zakończenie, a jednak okazuje się, że wcale do końca tak nie jest. Poznaje pewnego tajemniczego mężczyznę. Z tego, co wynika fabuła, jest on prawdopodobnie osobą bezdomną, gdyż tak jak wspomina, mieszka tak pod gwiazdami w pewnej takiej przyczepie kempingowej Czego się dowiadujemy oczywiście w późniejszym momencie i razem z tym chłopcem zaczyna pojawiać się między nimi więź. Właśnie to jest fajne nawiązanie, które ma miejsce do tej pierwszej historii. I tutaj widać, że autor chyba świadomie właśnie to zrobił, przynajmniej tak mi się wydaje. No i co dalej? Dalej oczywiście mamy tą relację tego chłopca z tym bezdomnym mężczyzną, który pokazuje mu świat i życie z trochę innej perspektywy. Chłopiec dopiero wtedy dostrzega pewne wartości i stara się je wykorzystać w domu rodzinnym. W domu rodzinnym przede wszystkim relacji ze swoim ojcem. Finał, powiem szczerze, że jest na swój sposób, bym użył określenia nawet satysfakcjonujący. Nawet dzieje się coś takiego, żeby można rzec, nie ma tak źle, nie ma takiej tragedii i ta historia jednak może zostać uratowana, co jest zwieńczeniem tej historii, która tutaj właśnie, jeśli chodzi o Wysepka Szczęścia, została nam sprezentowana. Dlatego fajnie wydany komiks, ciekawe historie, myślę, że dla każdego, zarówno dla młodszych czytelników, nie mówię, że dla dzieci, ale dla nastolatków, dlaczego by nie starszych, czy to mężczyzna, czy kobieta, każdy spędzi miłe chwile z tym, z tym komiksem. Dlatego gdybyście chcieli, gdyby was on zainteresował i to, co wam powiedziałem, na dole w opisie oczywiście znajdziecie link, gdzie możecie sobie kupić ten komiks. Zachęcam was do tego. Kurc tutaj myślę, że się spisał i jest to przyjemna, że tak powiem, pozycja, którą można polecieć. Oczywiście ja też polecam wam swój kanał. Zachęcam, abyście zasubskrybowali go, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Oczywiście zajrzyjcie na stronę lubię komiksy kropka p l, fanpage na Facebooku oraz konto na Instagramie. No i oczywiście nie zapomnijcie skomentować tego materiału, polubić oraz udostępnić. Także z mojej strony to wszystko. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Widzimy się w kolejnych. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!